Korona Elżbiety Drugiej z diamentem Koh-i-Noor to jeden z najsłynniejszych i najbardziej kontrowersyjnych klejnotów w historii. Koh-i-Noor. Jego nazwa oznacza Górę Światła, a jego masa wynosi 105 karatów. Po raz pierwszy wspomniano o nim w XIV wieku. Przez długi czas należał do indyjskich władców, Wielkich Mogołów. Później trafił do perskiego szacha Nadira, następnie do afgańskich emirów i sikhijskiego maharadży Randżita Singha. W roku 1849, po aneksji Pendżabu, Brytyjczycy oficjalnie przekazali diament królowej Wiktorii. 11-letni maharadża został zmuszony do podpisania zrzeczenia się do niego praw. Od tego czasu Koh-i-Noor jest częścią brytyjskich insygniów królewskich. Został osadzony w koronie królowej matki, którą nosiła Elżbieta Druga podczas swojej koronacji. Dziś klejnot znajduje się w londyńskiej Tower. Diament wciąż budzi międzynarodowe kontrowersje. O jego zwrot ubiegają się Indie, Pakistan, Iran i Afganistan. Symbol władzy, piękna i bolesnej historii kolonializmu. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka i zasubskrybuj. To dla nas naprawdę duże wsparcie. Sprawdź też nasz Instagram @vintage_stories_pl, najlepszy sklep z oryginalną biżuterią vintage w Polsce.